Witam was serdecznie, z tej strony Adrian i Kazimierz.
Kazik?
<laughs> Siema. I co? Działamy wreszcie przy sześćdziesiątce, bo długo nie było filmu żadnych przy, przy remoncie.
No, no ale teraz był nawał takich prac polowych, więc nie było ani kiedy, ani jak. Więc bierzemy się dalej ostro z kopyta za robotę.
No, jak widzicie, sześćdziesiątka znowu rozjechana. Możesz, Kazimierzu, powiedzieć dlaczego?
No, dlaczego? Do... No, bo stwierdziliśmy, że już tak, taka jest modyfikacja, to jeśli mamy już sprzęgło od Zetora, to fajnie by było e, zamontować też <clears throat> podwójne ułożyskowanie.
O, części doszły?
O, części doszły. E, więc co? No to wyjęliśmy teraz ósemkę. Ósemkę mamy gdzie? Chyba w aucie mamy, nie?
Tak, w aucie jest.
Bo ósemka będzie przerobiona. Ósemka będzie przerobiona w zakładzie tokarskim, bo sami wiecie, że to, to nie pasuje typo, do typowej ósemki e, sześćdziesiątki, więc sześćdziesiątka będzie, ta ósemka będzie stoczona. To będzie stoczona na takie prowadzenie tego dużego łożyska. Tam jest taka tuleja prowadząca i tam musi być potoczone. E, to będzie podtoczone wszystko i będzie wszystko pasować, bo to będzie, e, z tego co wiem, będzie najszybsze rozwiązanie. Z tego tak sobie pomyślałem z tym wszystkim, bo e, jak to wiadomo w Zetorze tam co, co model były zmiany z tymi ósemkami, z wałkami, wszystkim, więc żeby to tam przerobić o zetorowską ósemkę, za dużo jest kombinacji i ten sposób jest dużo mniej inwazyjny i szybszy.
Drugi stopień, o, będzie na wajchę.
No to nie doszła podstawa jeszcze do tego, nie?
Pyr, pyr, pyr.
No, podstawa nie doszła.
Tak.
Podstawa i coś jeszcze.
Tak, o.
No co, konsola tych jest mediów.
Z tyłu media, no.
No, już, już jest dorobiona konsola.
Media A G D, tak będzie wyglądało.
O, tak to będzie wyglądało. Będzie bardziej funkcjonalnie. Ramiona nie będą kolidować z... O, wszystko się chowie ładnie. O, ciach. Jeszcze trzeba przerobić oto, te tu dwa wieszaki będą jednakowe. Ten z korbą to się okazało, że to tam nie jest w ogóle potrzebne. To te otwory będą zaspawane, to tu będzie usunięte i będą dwa takie, dwie rączki dorobione. O, taką teraz zostaje, będzie się kontrolować i będzie wszystko elegancko. Dobra, co tu jeszcze możemy pokazać? Podłoga jest już pokręcona, mniej więcej otwory porobione. Zaczęliśmy już montaż, znaczy montaż. No, zamontowaliśmy tak już wstępnie nagrzewnicę. Trochę tak topornie, ale to jest najłatwiejszy taki E, najłatwiejszy sposób zamontowania tego. Jeszcze pod spodem będą gumy dane z jednej i z drugiej strony, bo na razie to jest tylko tak zamontowana taka przymiarka. E, co tu jeszcze? No teraz docinam właśnie blachy, no i pulpit dorobiony i
Teraz pulpit będzie. Będzie tak szedł. Tu będzie, tu.
tu.
On będzie tak szedł, tu. Będzie zgięty. I tu będzie przy samym tym, żeby kolumna była w środku.
Tu będzie tutaj koło kolumny w środku pod takim kątem będą zegary.
Tu będą zegary pod, o, po, pod takim kątem. Tu będzie schowane o tak.
I tak.
No.
Będzie Kazik, podjeżdżaj! Ty, a ta kierownica w ogóle nie jest prosta. <laughs> Jajko takie. Widać.
Ale jest fajna w dotyku.
No, zarąbiste jest.
To jeszcze trzeba ten dekelek od Ursusa.
A kurde, mówią, że za, za mała jest. Elegancko, ona naprawdę tu będzie pasowała. No. Tak więc widzimy się za chwilę. Jak widzicie, Kaziu tutaj spawa ładnie robi. Elegancki pulpit. Tutaj nie patrzcie jeszcze na to, bo tu będzie wycinane, jakoś tu przecinane, nie wiem co on tu będzie robił i doginał, bo to ma być równiutko z tą, kurde, kolumną. No, tak więc ja muszę tutaj odmierzyć i tam później namalować.
Czekaj, tu muszę jeszcze przyciąć trochę, bo to jest za długie.
pięćdziesiąt pięć. Tutaj też będzie pięćdziesiąt cztery.
Kurwa i tak będzie praktycznie bardziej trochę wyglądać jak trochę jak oryginalna, nie?
pięćdziesiąt cztery.
Że bardziej kanciata.
Do końca tu dajemy? Najwyżej się...
Do końca może nie, centymetr przed końcem. Tam jeszcze uszczelka przyjdzie i ten.
Co?
Co taki ucieszony? No ja już myślałem, że dzisiaj pod kariera ją będziecie podpinać.
Tak jakoś. No pewnie.
No próbę jak ogień, kurde, turbina w człowieku.
Kurde, już zaraz. Kurwo.
Pięć metrów nie pójdzie?
Ale. On z tym nie będzie miał co robić.
Wstyd podłączać, bo jeszcze rozerwie.
To na pewno. Nie, powinno być okej. Ja mam już sprawę. Żywcem.
No jeszcze tu dzisiaj spawa, tu w Polarku jesteś, no to mm.
Ładnie.
Ale to jest prawdziwy spawacz, bez maski, napierdzielasz, kuźwa no.
No. Ale zamyka. Jak, jakby jechał samochodem i fotoradar widzi, nie?
Harka i harka.
Tak zamyka.
Może mi minie.
Jak ten Leonardo DiCaprio widzieliście tego mema? Ten. Co robisz jak ten, no? I słyszałem, że no, nie nosisz okularów, gdy tniesz flexem, nie?
O.
No. A coś tam, no tak, nie? To co robisz? Ale takie zdjęcie, on tak oczy mruży. <laughs>
<laughs>
Będzie miał... No bo zbiornik szedł, tak?
Tu to... Czekaj, bo tu ta kolumna, ona wychodziła, ty wiesz gdzie ona wychodziła?
Ładnie szedł.
Na końcu maski. Jak tam? Tobie idzie?
Gitarowa u ciebie?
No super, luks. A ty pokazywałeś to, to z tyłu to już zbudowałem?
Lux.
Czy jeszcze nie?
No, coś tam pokazywałem.
Ja?
Dobra. Nara wam hopy.
Na razie.
Co ty, gdzie ty idziesz?
Jutro będziesz?
Nie.
To zdrowego jajka wesołego.
<laughs> No.
Jajko zawsze jest wesołe.
Jajko wesołe.
Nara.
Reszta już nie.
Żeby ci kiełbasa nie stanęła w gardle, nie?
<laughs>
Ale biała, czarny nie bierz.
Maska ci potrzebna. Od kiedy?
Jo, od teraz.
Tak jak się zrobiłeś czerwony, to już maskę chcesz? Wszystkie okulary zapierdolić. Nie ma żadnych okularów też.
Nie, gdzieś tu były na stole są jedne, zobacz.
O. No. Gitarowo?
Jo, kurde.
Pa. Będzie? Tylnej podłogi już nie ma. Jak widzicie, wymontowana. Z tego względu, że Kazik ją bierze do siebie i będzie podkładem malował. I czarny kolor będzie miała.
Kolorem. No i wszystko jeszcze trafia do piachu.
Trafi wszystko do piachu. Tam do kolegi Kazika. Tak wygląda pulpit. Co powiecie na to? Na arcydzieło Kazika?
Tylko jeszcze trzeba tutaj to poprawić ten otwór, bo on jest taki innej otwornicy mieliśmy.
Tak, tu po otwór i to się przesunie trochę te zegary.
To, to jeszcze trochę trzeba przesunąć. Nagrzewnica już na swoim miejscu.
Weźmiesz sobie dwa zegary do odrysowania i...
Ja muszę wziąć te dwa zegary. Ten i drugi, ten, ten co z tyłu ciebie jest.
No. Albo weźmiesz całkiem już zegary, to jak już pomalujesz, to przecież będziesz mógł je zamocować.
Nie, a to trzeba jeszcze powiercić. A to ja sobie wezmę u siebie powiercę.
No właśnie.
Tylko czekaj, ja sobie muszę od razu ten.
Weźmiesz wszystkie zegary. I tak to wygląda, tu będzie zegar od y, licznik motogodzin z obrotami. Tu będzie temperatura i ciśnienie powietrza. Tu będzie ciśnienie oleju w silniku. Albo tu. I będzie jeszcze od doładowania turbiny. E, teraz tutaj do Was takie zapytanie, gdzie ma być starter, gdzie ma, gdzie ma być stacyjka? Mamy tu pole manewru i tu pole manewru. Pod kierownicą?
Ja sobie myślałem jeszcze, żeby tu zrobić, nie?
Nie, ja bym
Tu?
Tu?
Czy tu?
Ale to tak pomiędzy tak kurde, wiesz, tak ciężko trochę.
To odpalasz tylko raz, nie?
No.
No, ale chodzi o to, że fajnie, może tu będzie odpalanie. Albo tutaj wska- e, kierunkowskazy. Bo...
Sprzątał później sześćdziesiątkę, plakiem czyścił i będzie przy szybie i odpalić jeszcze pojedziesz.
Odpalisz.
No. Tu będą kierunkowskazy, tak mi się wydaje. Tu będzie ta... Po tej stronie? Po tej stronie, bo tutaj się nie wsiada, nie siedzi.
To te, te bezpieczniki, konsola.
Bezpieczniki?
Ale konsolę trzeba inną zrobić, większą chyba.
Konsola bezpieczników?
Na osiem albo na dziesięć bezpieczników, bo tu, tu to do tej puszki wszystko zamocować, to, to, to była walka jak cholera, żeby to wszystko podłączyć, bo trzeba było mostkować, badziewia robić, a jak już i tak musimy wyciąć otwór, to lepiej większy wyciąć, dołożyć trochę pieniążków i kupić ile tam, trzydzieści złotych taka puszka i jest zrobione jak się należy.
Za mała. Tak. Jak... Zobacz, jak tu ładnie Kazik wszystko giętarką wygiął, ręczną, na imadle.
Jak się chce, to się potrafi.
O, tutaj pięknie zrobione, taki trapez.
Oj, biegi wszystkie wchodzą.
Biegi wchodzą. Tu jeszcze trochę będzie dźwigienka.
Orbitro leży pomału. O.
Tu dźwigienka takie tak trochę będzie podgięta prawdopodobnie.
No, bo trochę mało miejsca.
Bo wtedy, teraz się troszeczkę mniej miejsca zrobiło.
Ale zobaczymy w praktyce, jak to wszystko wyjdzie. Może tylko tą końcówkę by zgiął.
A, dawaj do góry pokaż im, jak tu są te sporniki. O, tutaj są sporniki. I do tego będzie przykręcone. Zrobimy ten pulpit kolor żółty.
Ale zobacz. Dalej to jest sześćdziesiątka, nawiązuje do sześćdziesiątki, gdzie jest ta stara płyta.
Co stara płyta?
O. Tylko trochę to powiększyliśmy.
<laughs> No.
Zobacz. Dalej sześćdziesiątka, nie?
Będzie. No.
To ma być dalej sześćdziesiątka, to nie ma być ani Zetor, ani nic, jak niektórzy budują.
Ale pulpit fajnie wyszedł, naprawdę.
No właśnie, zobacz. Trochę powiększona wersja.
No. Elegancko. Tak to wygląda.
No.
Tu będzie przejście, przelot będzie na e, rurkę na, z ciepłą wodą.
No, rurki będą spawane w groci, tylko będą kawałki węży gumowych, kolana z węży gumowych będą tam i z drugiej strony też będzie węże normalnie wkręcane. Nie chcemy żadnych wierceń ani nic, przez to, żeby jakieś gumowe węże przekładać czy coś. I jeszcze wszędzie jakiś zawór zamontować taki, żeby można było zamykać ten, tą ciepłą wodę, po to, żeby w lato nam nie grzało, nie?
Mhm.
Tylko ja nie wiem, czy na linkę byś to zrobił, czy po prostu jakiś zaworek.
Nie, zawór kulowy myślę i tyle.
Tyle tam, bo te wszystkie te na linkę czy coś, to wiadomo, to po jakimś czasie wszystko się chrzani.
No.
Bo i kurczę, to tam jest porażka.
Dobra, teraz tak, musimy zdemontować wszystkie elementy tutaj, pulpit, podłogę, tylną już yy, ściągłem i teraz wszystko idzie do piaskowania, do malowania.
Wszystko idzie. No, jeszcze tą tylnią tą tylnią konsolę trzeba zdjąć. Ta też idzie do malowania. Do piaskowania, do malowania.
Tak?
Ta tylnia, no. To jest surowy metal.
Mhm.
Yy, No i co, teraz już zostaje ostatnia prosta.
A no tak.
Jeszcze sprzęgło złożyć i można już wszystko malować i składać. Tak więc światełko, światełko w tunelu już jest.
No wygłuszenia, światła, wszystko.
No, a wygłuszenia to już Adrian będzie mógł nawet sam jakoś tutaj dziubać zawsze sobie, to już tyle, to już będzie mógł sobie coś tam podziałać, nie? No, tak więc jak mnie nie będzie, to on zawsze będzie mógł sobie tutaj podciągnąć z robotą. Ale jeszcze tak myślę, tam przyszły tydzień, tak po tych świętach wszystkich, po tych wszystkich tam, no tydzień roboty i powinna wyjechać już pełni gotowa.
Z tydzień roboty myślę jest. Dobra, tak więc kolejny odcinek z sześćdziesiątki widzicie u Kazika, jak on tam piaskuje, maluje i tyle.
No.
Dzięki za oglądanie. My się zbieramy i do następnego odcinka. Na razie.
Na razie.